W ostatni weekend czerwca na terenie kompleksu rekreacyjno-plażowego odbyła się impreza Czas na Ekotrzebież, czyli transgraniczna promocja wspólnej polsko-niemieckiej oferty turystycznej oraz kulturalno-ekologicznej.
Witam jeszcze raz wszystkim i czas na Ekotrzebież 2019 uważam za otwarty.
Słoneczna pogoda sprawiła, że na trzebieską plażę zjechały tłumy mieszkańców. Dodatkowo organizatorzy imprezy, czyli Wydział Promocji i Współpracy Zagranicznej Urzędu Miejskiego w Policach, przygotował aktywną strefę wodną. Można było spróbować swoich sił w różnych sportach wodnych, w wyznaczonej strefie i pod okiem instruktorów. Impreza promowała ekologiczny styl życia. Na scenie przedstawiciele Polic oraz niemieckiego starostwa z powiatu Greifswald gotowali ekologiczną zupę. W pokazie kulinarnym nie zabrakło biożywności z pobliskich plantacji i z uwzględnieniem tradycji lokalnej kuchni.
Panowie, marcheweczkę, tak? Marcheweczkę, panie burmistrzu.
Panowie, marcheweczka,
Na pół i w kosteczki.
pietruszka.
Zdrowa zupa trafiła do uczestników imprezy, którzy oprócz możliwości aktywnej zabawy mieli zapewniony zdrowy i sycący posiłek.
66 z MOK-u Police dziecięco-młodzieżowej grupy, ale to oczywiście po tym, jak nakarmimy wszystkich naszych gości, więc jeszcze chwila to potrwa.
Scena była także miejscem prezentacji lokalnych talentów wokalnych, tanecznych i sportowych. Były polsko-niemieckie warsztaty, konkursy i prezentacje edukacyjne związane z historią, ekologią i turystyką dla dzieci i młodzieży.
Halo, musi pani widoczny być z pompką.
Tak jest.
<laughs> Tak jest.
O bezpieczeństwo najmłodszych dbali animatorzy, którzy zaangażowali uczestników zabawy w czynny udział w imprezie. Oprócz atrakcji wodnych były także atrakcje militarne i możliwość przejażdżki na motocyklach. Drugi dzień imprezy zdominowały Złote Piaski z Radiem Szczecin. Frekwencja dopisała, mieszkańcy Trzebieży oraz pobliskich miejscowości zamienili się w poszukiwaczy skarbów. Bez łopat, wiader i innych narzędzi mieli za zadanie wykopać butelki z niespodzianką. Atrakcja cieszyła się dużym zainteresowaniem. Poszukiwacze skarbów, którym się poszczęściło, zamienili butelki na nagrody pieniężne. Ci, którzy nie wykopali skarbu, będą mieli okazję spróbować za rok. Także tego dnia odbył się turniej koszykówki Gryf Basket Cup 2019. Wzięło w nim udział 12 zespołów w kategorii Open i 3 w kategorii Integracja.
Impreza Czas na Trzebież była dofinansowana przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
No.
3, 4. Proszę, poszło.
1 lipca w Tanowie po 4 latach budowy otwarto hospicjum dla pacjentów w terminalnej fazie choroby. Od tej pory placówka jest gotowa, by wspierać osoby, które odchodzą do lepszego świata. Wszystko dzięki wielkiej mobilizacji Stowarzyszenia Hospicjum Królowej Apostołów, które nie ustawało w staraniach, by w tym miejscu zbudować dom, w którym opiekę i wsparcie znajdą najbardziej potrzebujący.
Bardzo Pani dziękujemy. To jest taki mały wyraz od nas tego, żeby Pani o nas nigdy nie zapomniała. Proszę bardzo.
W otwarciu wzięli udział przedstawiciele władz samorządowych gminy i powiatu polickiego, różnych instytucji, firm, a także wolontariusze i przyjaciele, którzy wspierali budowę.
Chciałem również podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego wspaniałego sukcesu. To jest ważny dzień, 1 lipca 2019. Dziękuję również tu pani prezes i wszystkim obecnym, bo to byli przewodniczący Rady Miejskiej obecny, to pan Grzegorz Wufniarz, poprzedni był pan Witold Król tu obecny.
Budowa hospicjum kosztowała ponad 6 milionów złotych. Część środków udało się pozyskać z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego. Resztę dołożyły samorządy i darczyńcy, m.in. ofiarując 1% podatku. Nowe pomieszczenia poświęcił szczecińsko-kamieński biskup pomocniczy ksiądz Henryk Wejman. Hospicjum zostało przygotowane na przyjęcie ponad 20 osób, także dzieci. Sale zostały wyposażone w nowoczesny sprzęt. Wszystko jest nowe, pomieszczenia są jasne i przestronne. Pacjenci mogą liczyć na specjalistyczną opiekę lekarzy, pielęgniarek i wolontariuszy. Ośrodek podzielono na dwie części, hospicyjną oraz hotelową, przeznaczoną dla rodzin pacjentów. W hospicjum chorzy mają spędzać ostatnie dni życia, bez bólu i w poczuciu troski i miłości. Police Miasto Ekologiczne. Pod takim hasłem 4 lipca odbyła się wystawa prac studentów Wydziału Budownictwa i Architektury Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie. Wystawa studenckich projektów, którzy prezentują swoje pomysły na zagospodarowanie terenów zielonych, odbyła się po raz trzeci.
Współpraca trwa od kilku lat i wskazujemy z ramienia gminy tutaj studentom tereny takie, które jeszcze w chwili obecnej nie są w pełni zagospodarowane albo w ogóle nie są zagospodarowane, a chcemy, żeby w przyszłości te tereny ożywić i stworzyć miejsca takie przyjazne ludziom.
Projekty powstały pod okiem Adama Zwolińskiego i Elżbiety Czekiel-Świtalskiej. Są podsumowaniem przedostatniego semestru studiów magisterskich.
W tym momencie gmina dostaje jakby pomysły na zagospodarowanie różnych terenów.
To jest w sumie cenne i z tego, co mi wiadomo, jak pani naczelnik Ania Szostak mówi, że jest to co najmniej inspiracją, a nieraz się zdarza, że spotykają się ze studentami z nami i omawiamy, jak dany teren zapisać w planie, zapisać w studium, żeby właśnie żeby to się ciekawie rozwijało, tak? Bo w tej chwili nie tylko poprawny rozwój, ale też chodzi o to, żeby to było ciekawe.
Wśród projektów znalazły się pomysły na park technologiczny, miasteczko filmowe, centrum rozrywki, zagospodarowanie strefy rekreacyjnej, przemysłowo-mieszkaniowej czy administracyjno-handlowo-usługowej.
Zaprojektowałyśmy Urząd Miasta. Przede wszystkim zależało nam na tym, żeby znaleźć taką przestrzeń dla ludzi, która spajałaby społeczność Polic. Wydaje nam się, no miałyśmy możliwość przebywania tutaj w Policach, bo część naszych partnerów też tutaj mieszka, więc widziałyśmy, że taka potrzeba, żeby stworzyć taką przestrzeń była. Zdecydowałyśmy się na ten teren, ponieważ znajduje się on w środku miasta.
Projekty zostały wykonane na przedmiocie zarządzanie miastami. Wystawa odbyła się pod patronatem burmistrza Polic.
Tu są wszystkie ciekawe projekty. Mnie bardzo zainteresował projekt Centrum Administracyjnego z ratuszem, bo w przyszłości planujemy wykonać centrum dla miasta Police, bo miasto Police zasługuje na taki obiekt i mnie to bardzo zainteresowało, bo jest bardzo logistycznie rozpracowany.
Ważnym elementem prac była zieleń i rozwiązania proekologiczne. Studenci wykazali się dużą wyobraźnią i pomysłowością.
Młodzi zupełnie to inaczej odbierają, oni to inaczej widzą i ta inwencja twórcza, która może według nas wydaje się inna, a oni wybiegają bardzo daleko w przyszłość. I to jest również fascynujące, że można zobaczyć, jak oni to spoglądają, jaka ta jest wizja młodego studenta, młodego człowieka na otoczenie i na zagospodarowanie przestrzeni.
Współpraca gminy Police z Zachodniopomorskim Uniwersytetem Technologicznym w Szczecinie to korzyści dla obu stron. Studenci mają możliwość pracy na istniejących niezagospodarowanych terenach z dostępem do map i planów, natomiast miasto otrzymuje wiele ciekawych pomysłów, z których będzie mogło korzystać w przyszłości. Gmina Police zadeklarowała wsparcie dla klubu piłkarskiego Chemik Police w nadchodzącym sezonie w związku z awansem drużyny do trzeciej ligi. Interpelację w tej sprawie zgłosiło dwóch radnych, Andrzej Rogowski i Władysław Kosiorkiewicz. Pozostali radni przychylili się do wniosku. W konferencji prasowej, która odbyła się 5 lipca, wzięli udział burmistrz Władysław Diakun, przewodniczący Rady Miejskiej Grzegorz Ufniarz i prezes Chemika Przemysław Korotkiewicz.
Podjęliśmy jakieś działania, aby w tej sytuacji również wyjść naprzeciw potrzebom tego klubu w związku z awansem do trzeciej ligi. I była tu, mi się wydaje, że właściwa postawa radnych, również właściwa postawa pana przewodniczącego, który w tej sytuacji wyciąga ze swoimi radnymi pomocną dłoń dla dalszej działalności klubu sportowego.
Prezes Chemika Police Przemysław Korotkiewicz przyznał, że awans do trzeciej ligi to bardzo ważne wydarzenie w historii klubu. Przypomniał, że walka o odbudowanie klubu trwała ponad 3 lata. W tym czasie nie brakowało wzlotów i upadków. Jednak determinacja zawodników i wsparcie sponsorów pomogły wyjść na prostą.
Mamy zapewnienie klubu, że klub bardzo aktywnie i z dużą determinacją próbuje pozyskać środki z innych źródeł, a jednocześnie jest w stałym kontakcie i, jak słyszę, bardzo dobrym kontakcie z największym jak dotąd sponsorem klubu, czyli Grupą Azoty Zakłady Chemiczne Police. Liczę na to, że w związku z awansem naszego Chemika do trzeciej ligi Grupa Azoty nie tylko utrzyma to finansowanie, ale być może nawet zwiększy środki.
Kwota, jaką gmina Police wspomoże klub w nowym sezonie, to 500 tysięcy złotych. Zadowolenia nie krył prezes Chemika, który w imieniu zarządu, działaczy i zawodników podziękował radnym za wsparcie pierwszego zespołu.
Naszym celem będzie utrzymanie się w trzeciej lidze, takie są plany. Budowanie coraz mocniejszego zespołu, ponieważ no, jesteśmy, tak jak wcześniej powiedziałem, beniaminkiem. Nie znamy jeszcze dokładnie trzeciej ligi, ale myślę, że drogą, którą idziemy, ta droga jest drogą właściwą i myślę, że w przyszłości naprawdę pierwszy zespół da nam dużo radości.
Awans do trzeciej ligi to duży sukces klubu, ale nie jedyny. Chemik Police jest finalistą Pucharu Polski województwa zachodniopomorskiego.
Po 4 latach jesteśmy w trzeciej lidze, jesteśmy beniaminkiem. Dzięki pozyskanym środkom z gminy Police będziemy w stanie przystąpić w ogóle do tych rozgrywek i mamy nadzieję, że się utrzymamy. Jeżeli chodzi o cele, które tu wcześniej usłyszeliśmy, jakie sobie stawiamy, to na pewno chcielibyśmy grać jak najwyżej. Niemniej jednak stajemy mocno po ziemi i wiemy, że będzie to bardzo trudne.
Gmina Police zobowiązała się do pokrycia kosztów dostosowania stadionu przy ulicy Siedleckiej do wymogów trzecioligowych. Koszt prac to około 80 tysięcy złotych. Na koniec spotkania wręczono pamiątkowe koszulki Chemika, w których zespół zagra w nowym sezonie. Szata graficzna koszulek zostanie zaprojektowana wspólnie z Wydziałem Promocji i Współpracy Zagranicznej Urzędu Miejskiego w Policach.